Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie na naszym kolejnym rytuale vlogmasowym.
I słuchajcie, pozwoliłam sobie, na początku wyjaśnię może wszelkie wątpliwości, pozwoliłam sobie przestawić kolejność, bo Wam powiem dlaczego. Dzisiaj miała być konsekracja portfela, jutro oczyszczanie domu i domowników. I słuchajcie, poniedziałek jako dzień lunarny, czyli dzień kobiecej magii, domowej magii, takiej wiecie, ogniska domowego, stwierdziłam, że słuszniejsze będzie oczyszczanie domu i domowników, a w marsowej, szybkiej, intensywnej, jako że i czerwone te portfele często i w ogóle energii, jutro sobie konsekrujemy portfel, tak? Jesteście przygotowane w ogóle portfelowo super, nie zginie do jutra. Natomiast dzisiaj i tak wielkie mecje nie są potrzebne, bo tak naprawdę są potrzebne, jest potrzebna świeca, zwyczajnie nieduża, ja mam akurat dużą, bo tak mam. A ja jeszcze mam dodatkowo trzy, ale to jest jakby z mojej strony działanie, takie bardziej, no nie wiem, przewodnikowo-kręgowe, więc tak naprawdę jedna świeca. A tutaj ja będę paliła na poziomie jakby jednostki naszej, jednostki domowników i jednostki domu, tak, na tej zasadzie, ale to jest jakby moje działanie. Także oddychamy. A myślę, że w marsowym energetycznie czasie wtorkowym to autentycznie konsekracja portfela jako takiego będzie słuszniejsza niż właśnie to oczyszczanie, kiedy to właśnie woda, luna, poniedziałek, dom, kobieca magia, która jest właśnie chroniąco tworząca. Wszyscy wszystko wiedzą, <laughs> dlaczego taka mała zmiana. Mam nadzieję, że tak, portfele nam nie zginą, a pozwoliłam sobie, bo jak robimy to oczyszczanie czy coś, to przecież i tak ta jedna świeca to myślę tutaj jak jaskółka wiosny nie czyni. Tutaj jeszcze wspominaliście o dużej świecy. Słuchajcie, konsekracja świecy jest w środę, z tego co patrzę, i to wtedy jest potrzebna ta duża. Potem mamy odcinanie od klątwów, tak naprawdę, więc po prostu świeca najlepiej ciemna, a potem mamy wyciąganie cierni, więc też po prostu świeca. Także w ten sposób. Tu sobie pozwoliłam zamienić, ponieważ tak. No i dobrze, no i teraz słuchajcie, przygotujemy sobie świecę gwoździa gdzieś z tego wszystkiego. Dobra. I piszemy tak, piszemy swoje dane. Jeżeli macie domowników, to domowników, no, imiona, daty urodzenia. Jeżeli macie adres, a pewnie gdzieś macie, to też piszecie na świecy. Także tak sobie przygotujemy. Jak tego wszystkiego nie macie, macie, nie wiem, podgrzewaczyk malutki, to tam wiecie, symbolicznie maźnita będzie też dobrze. Ja to nawet tak piszę, że zobaczcie, że w ogóle nie, no właśnie, nie widać.
U mnie też nie widać, ale wiem, że piszę.
I to nie o to chodzi. To jest kwestia, wiecie, 1979 Joanna.
Ja sobie wpiszę Dorota. Dorota i kota. Doroty nawet datę pamiętam.
No, ślicznie.
Ślicznie. Kota nie pamiętam.
Dziunia to dziunia.
Karma. Ale gdzieś maj. Nie powiem, którego roku.
<laughs>
Dobra. I adres, nie? Ty wpisz ten jeden, nie?
Ja wpisuję ten tutaj osobisty.
Tamten, a ja tu. No. No.
W tej chwili tam mała świeczka dzisiaj.
Mała, mała. Mhm. Także jakby tytuł jest dobry, kochani, tak? Poczekajcie, jak tu jest. Dobra. Okej, także mała świeca po prostu. No. Także duża nie musi być, bo to jest jak gdyby też symboliczne światło. Ja tu mam trzy dodatkowe na poziomie my, domownicy nasi i poziom ten, żeby tak światełko zapalić. Tak, to myślę nie ma problemu. Teraz jeszcze można poolejkować olejkiem. Ja sobie wezmę po prostu olejek, żeby troszkę jakby pomacać świcę. Tam wiecie, są różne szkoły od dołu, od góry, od środka. Są konkretne rytuały, powiem wam, w których jest mowa, od której strony olejować, no nie? I wtedy się trzymamy, jak ktoś już tam opisał, to nie ma co zmieniać. Natomiast my jesteśmy szalone jednorożce i szalenie działamy. Reszta, proszę bardzo. Ja wiem, że się wszyscy na podgrzewaczu nie mieszczą. Intencja. U mnie, słuchajcie, nawet nie bardzo widać, co jest tam. Trochę podziabane, o. To wiecie, to chodzi o nie sztukę, a wyrażoną intencję. No dobrze, każdy obrobił... Ach, jak ten olejek pachnie, matko. <clears throat> Każdy obrobił swoje świczki. Felix na oczyszczenie. Zawsze Felix może być. Felix jest dobry na wszystko, ale wiesz, jak masz jakiś oczyszczający czy coś, to może nawet bardziej. Chociaż, no mówię, tu może być nawet oliwa z oliwek albo olej do smażenia rzepakowy, bo chodzi o przekazanie jakby energii narzędziu. Dotknięcie, pomacanie, o, na tej zasadzie. No dobra. To myślę, że zaczynamy.
<clears throat> Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogniu płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Morrigan i Thor. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Jego granice wszelkie złe energie wchłoną. Będzie on dla nas wzmocnieniem i prawdziwą ochroną. Wejdźcie tutaj bez lęku, wzbudźmy krąg czystej mocy. Przekroczmy go z czystym sercem i czyńmy magię tej nocy.
Zapalmy nasze świece. Zapalam te świece w energii bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań naszych, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych. W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Znajdujemy się w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków i cieni. Otacza nas jasne, połyskliwe światło. W tej przestrzeni magia wszystko czyni gładko. Usiądź spokojnie i zacznij głęboko oddychać. Wyobraź sobie, że w Twoim domu, w miejscu, w którym jesteś, znajduje się źródło światła jasne, ciepłe i czyste. To światło jest esencją czystej energii i ma moc oczyszczania. Wyobraź sobie, jak zaczyna pulsować w centrum domu i rozrastać się na cztery strony świata. Zobacz, jak powoli wypełnia cały dom, od podłogi aż po sufit. To światło również oddycha w Twoim rytmie, w rytmie wszechświata. Światło przenika przez każdą ścianę, każdy mebel, oczyszcza każdą powierzchnię i każdy przedmiot. Rozpuszcza i niweluje wszystkie negatywne energie.
Zaczyna tańczyć i wirować, otacza cały twój dom, tworząc wokół niego ochronną barierę. Przy tym wirującym, emanującym świetle powtarzaj za mną. Każda przestrzeń w moim domu jest wypełniona czystą i pozytywną energią. Każda przestrzeń w moim domu jest wypełniona czystą i pozytywną energią. Wszystkie negatywne energie opuszczają mój dom i są zastępowane przez pozytywne wibracje. Wszystkie negatywne energie opuszczają mój dom i są zastępowane przez pozytywne wibracje. Oczyszczam swój dom i wszystkich domowników z negatywnej energii. Oczyszczam swój dom i wszystkich domowników z negatywnej energii. W swojej wyobraźni pokłoń się żywiołom i podziękuj za oczyszczenie i wzmocnienie tego domu i domowników na każdym możliwym poziomie. Skieruj swą uwagę na północ i pokłoń się przed Matką Ziemią. Skieruj swą uwagę na południe i pokłoń się przed ogniem. Skieruj swą uwagę na wschód i pokłoń się władcy powietrza. Skieruj uwagę na zachód i pokłoń się władcy wody. Bądźmy wszyscy oczyszczeni i błogosławieni. Teraz weź swoją świecę w swoje obydwie dłonie. W tych dłoniach wielka moc płynie, a magia w świecy tej płonie. Powtarzaj wraz ze mną bezpieczne słowa mocy. Z pomocą czterech żywiołów zło nas już nie zaskoczy. Uwalniam mą duszę, umysł i ciało od wszelkiego złego, co niegdyś się działo. Do duchów żywiołów me wołania wznoszę. O oczyszczenie pokornie dziś proszę.
Uwalniam mych domowników, dusze, umysły, ciało od wszelkiego złego, co niegdyś się działo. Do duchów żywiołów me wołania wznoszę. O oczyszczenie pokornie dziś proszę. Uwalniam mego domu, duszę, umysł, ciało od wszelkiego złego, co niegdyś się działo. Do duchów żywiołów me wołania wznoszę. O oczyszczenie pokornie dziś proszę. Na mocy sił ziemi, powietrza, ognia i wody. Ten dom jest wolny i czysty. Nic nie uczyni mu szkody. Wypędzam z tego budynku wszelkie duchy oraz nieprzyjazne energie. Gdy ja to czynię, niech tak się stanie. Z radością dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Niechaj złe energie własną pójdą drogą. Magią serca dla domu i domowników zaklęcie to przędę i rozsnuwam błogo. Wnoszę zadowolenie i radość, nie krzywdząc nikogo. Przyzywam dobre moce i cztery żywioły, by na straży mego domu stanęły pospoły. Niech radość i szczęście bez przerwy w nim gości. Niech da nam w życiu wiele radości. Niechaj dobre duchy strzegą jego wejścia, a mali domownicy pilnują obejścia. Niech wszystko, co dobre, cały czas weń spływa, bym w jego przestrzeni był wciąż szczęśliwy, była wciąż szczęśliwa. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny.
Dziękuję Wam po trzykroć Wam dziękuję na oczyszczenie nas i domowników i domu naszą energię kieruję. Jutro zapraszam na konsekrację portfela, więc będzie potrzebny portfel stary bądź nowy, bądź wszystkie naraz. Wszelkie cynamony, liście laurowe, goździki, olejki pomarańczowe, cynamonowe, na bogactwo, julowe, dobrostanowe, dobrobytowe, bazylia, co tam jeszcze? Wszelkie te artefakty, jakieś możecie małe cytrynki, wiecie, lustereczka, Platon i Roman, co tam macie w portfelu, jakieś drobne waluty będziemy robić.
Platon i Roman. Lusterka.
Także jutro konsekracja portfela. A dzisiaj co? Bierzemy się jeszcze za dekret, który notabene gdzieś ogarnęłam tutaj. Dobrze, czyli co? Zapalamy nasze świece dekretowe. A Wam w ogóle tak się zapytam przy okazji, jak mamy sekundę pomiędzy jednym a drugim działaniem, jak się sprawdzają te portfele konsekrowane? Czy aby nie mdłe, że tak powiem, o. Bo mi się sprawdzają także. Dobra, zaczynamy dekret, potem poczytam, co możecie powiedzieć o portfelach, ok? Gabi mówi, oj, sprawdzają, no. Kasa się trzyma. <laughs> Agata mówi, że kwaskowe, dobre. No, działają, nie? Tak, jak mamy konsekrowane, to faktycznie zawsze coś tam się przewinie finansowego, nie? Dobra. Bieremy, dekretujemy. Pamiętajcie o łapkach. Ja, urodzona, jestem najcudowniejszą iskierką wszechświata. Jestem jego częścią i pulsuję w jego rytmie. Spotykam się w tym magicznym czasie i w tej magicznej przestrzeni z innymi płomieniami mocy, by wielbić i celebrować ten świąteczny czas. W tym ogromnym kręgu staję w gotowości, by przyjąć w swoje życie światło zwycięstwa. Wpuszczam do mojego życia jego uzdrawiające promienie. Otaczam się tym, co jest dla mnie najlepsze, co powoduje mój wzrost i dodaje mi wszelkich możliwości. Mnożę moją wolę przez wolę waszą, wolę kręgu.
W tak ogromnym kręgu tyle światła niosącym wzmacniam swoje światło poprzez wszystkich czyniących. Nie, już płoną nasze świece, już płoną nasze światła, już płoną nasze serca, już oświetlają nam drogę. Wspólną wolą z sił wyższych pomocą przyzywamy miłość, dobro, pokój, zdrowie, dobrobyt i błogosławieństwo w nasze życie. Zmieniamy ciemność w światło. Wspólną wolą braci i sióstr w czystych intencjach tworzymy swoją lepszą rzeczywistość. Wspieramy swoje działania. W sile mocy pomnożonej odcinamy wszystko, co ciemne, odcinamy wszystko, co złe, usuwamy ograniczenia. W sile i potędze pomnożonej budujemy mosty z promieni światła wschodzącego i wprowadzamy w przyszły rok prosperity na każdym poziomie. Przyszły rok jest z dnia na dzień lepszy od poprzedniego. Dobre rzeczy wciąż przy nas wzrastają. Czujemy się bezpieczni, kompletni i uzdrowieni. Tak się dzieje, a więc tak jest. Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję. Na spełnienie naszych intencji nasze energie kieruję. Pamiętajcie o zostawieniu łapek <clears throat> i kończymy ten program. Zapraszam jutro na konsekrację portfela. Natomiast ja dzisiaj jeszcze zrobię wieczór z wróżką, ale to w kolejnym okieneczku, że tak powiem, więc ci, którzy lecą porytualnie do swoich zadań, zobaczcie, 22 minuty dla nas, a jakże zacnie. To jak dobry trening, tylko że ezoteryczny. To do zobaczenia w kolejnym okienku, a wytrzymajcie się i tam konstruktywnie działajcie dalej. Buziakuję, pa pa!